Hejka, witajcie kochani znowu w Marvel Heroes. Chciałem sobie też sprawdzić, co nowego nam oferuje postać na wyższym levelu. No jest! Jest i się kurwa dowiedziałem, co nam oferuje. No oczywiście oprócz craftingu, wow, to jest enchant, ja pierdzielę. Any unforged item, lake... Ty no runy dodali? What the fuck? Co wam dzisiaj chciałem pokazać? Chciałem sobie też wam, jak i zarówno sobie, sprawdzić, przetestować challenge, bo to widzę, że dopiero ostatnio to jakby weszło. Tutaj zobaczcie, wszystko zrobione, wszystko, no prawie wszystko, prawie. Terminals, what the hell is that? Tutaj są różne poziomy trudności. Tutaj mamy jakieś penisy znowu. Mam questa tutaj, tak więc też tutaj się chodźmy, przeteleportujemy. Od levela to chyba tam było 30, 34, tak więc akurat na mój level. Mam też kurde nowe skille, tak więc nie wiem jak to będzie. Nie wiem jak to będzie, co to będzie z tymi moimi skillami, nie ogarniam tego, nie wiem. Ale Kubson, ale co? Nie, czego nie wiem. Tutaj ktoś leży. Not now, kinda busy. Busy, kinda. No super. Obok ciebie się dzieją jakieś niestworzone rzeczy, a ty sobie kurde słuchasz, coś oglądasz, czytasz, nie wiem. Co to za jakieś latające psy? Zobaczcie, jak tutaj się kurde napierdziela tym Deadpoolem. Zobaczcie, jaki kurde kill mi, to jest zwykły atak zwyczajny, a tutaj co mam? Aha, mam dwa razy to samo ustawione, a to zjebałem. I zobaczcie, to jest świetne, ta lalka, bo ona ich kurde zwabia wszystkich, a potem robi BAM! No nie? To jest zajebiste, naprawdę, kurde, S. Aha, S to jest takie, żeby przestań ciebie gonić, coś w tym stylu. F, co to F? F, jakieś bombki. O, widzicie, bombki jakieś fajne, okej. Ale ogólnie ja używam, sporo używałem wcześniej, jak grałem tego D, to znaczy D. Tej właśnie lalki, która ich zwabia i oni wtedy mnie mają w dupie, mogę sobie tutaj chodzić, oni to strzelają. To chyba mogę rzucić nawet do dwóch lalek naraz, albo więcej. 3, 4, o kurde, trochę tego sporo mogę rzucić. No w każdym razie, okej. Zajebiście, dobra, ale tutaj kogoś mamy. Defeat Gang, coś tam jakieś, nie wiem. Dark Elfy są. <gasps> No nie, zobaczcie, to są te z tego, z Avengers, znaczy z Avengers, z Thora. O jebany, co to jest? Co to jest? Jakiś lamus, myślałem, że tutaj będzie jakiś kurde, jakiś przeciwnik tu będzie, ale widzę, że tutaj nic nie ma takiego, co by mnie mogło pokonać. Deadpool jest naprawdę potężny, zobaczcie w ogóle, jak mi się szybko życie odnawia. Jak wiecie, albo i nie wiecie. Komiksowy Deadpool miał mega szybką regenerację, nawet chyba mógłbym rzec, że miał ulepszoną regenerację niż kurde Wolverine, nie? Jakoś tak. No dobra, no nieważne, w każdym razie zajebiście mocna jest ta postać. Ninja tryhardy mnie tutaj jakieś biją, macie. Oj, nie, nie to chciałem. Chciałem D. Chciałem wam rzucić tego głupiego, głupiego Ale ja chcę robić questa. Ja chcę questa robić, a nie tak was po prostu bić i nie wiem, i bić level czy coś. Szkoda, że ten boost, który sobie kupiłem pod ostatnim odcinkiem, nie przechodzi też na inne postacie. Defeat. Kto to jest jakaś w ogóle magia? Tutaj jest Taskmaster. O, ktoś mi się tam pytał jeszcze. Kubson, czy postać Taskmastera jest dobra? Bo nie wiem. Ja też nie wiem, bo ogólnie ta postać, pierwszy raz ją widzę, że jest grywalna. To chyba wlazło jakoś ostatnio z jakimś patchem, update'em czy coś. Bo nawet mi wyskoczyła o tym informacja! God damn it. No, ale no nie wiem, nie jestem w stanie ci odpowiedzieć na to pytanie, jeżeli to oglądasz. Defeat gang members. Ja nie wiem, gdzie są gang membersi. Tutaj są ninja. Czy ja muszę tutaj gdzieś chodzić, po prostu ich szukać, czy to nie chodzi o to? Bo zauważcie, że kurde tutaj mam co chwilę to jakieś inne warstwy, że tak powiem. O, tutaj jest Hydra. Heli Hydra! To mam inne warstwy przeciwników. Coś w tym stylu. Tutaj była Hydra. Tutaj jest Hydra. Zobaczmy co... W ogóle ja coś tak rosnę, widzicie? Teraz jestem jakoś tak niebywale duży, jak oni w sumie. Albo mi się zdaje. Nie no, na bangu rosłem, kurde, jestem taki jak ten prawie. God damn it. Rzucaj tym gównem, bo mnie tutaj wkurzają tymi swoimi jakimiś pstryczkami. W ogóle ile ja mam tutaj tanzów, muszę zaraz to wszystko uporządkować, bo po prostu widzę, że tutaj burdel się dzieje. Macie jeszcze tutaj jakieś te pstryczki i killem ich, killem. Tylko czekajcie, ja sobie tutaj atak zmienię, bo... Nie, dobra, są dwa różne, okej. Nie zwróciłem uwagi na to. Chodźmy znaleźć te kurde gangi głupie. Boże, tutaj są sentinele, kurde. Hulk niszczyć, Hulk miażdżyć. Ninja te sprawy. Chodź Hulk, chodź, idziesz ze mną, chodź ze mną. Tutaj, co tutaj są? Boże, tutaj są krety znowuż. Krety i hydra tutaj jest. I znowu kurde Dark Elf. Aha, bo są te. Wave'y chyba, nie? Czy mi się zdaje? Nie, chyba mi się zdaje, bo tutaj nic takiego nie widzę, co był. Ja pierdolę, ile ich tu jest, ja jestem taki kozak i w ogóle stoję sobie po prostu w tych wszystkich, nie wiem, oni tutaj strzelają, biją, a ja jestem taki dobry. A, ja chyba mam tamtych zabić. Dobra, ja tam chcę iść, ja tam chcę iść. Olać to wszystko, kurde, chociaż tutaj by było tyle expa, tyle expa, miliony. Level chyba dostałem, czy mi się zdaje? Level to jest to niżej, tak? Tak, dobra, to nie tak szybko teraz. Mogę się turlać i turlać i mogę turlać im dropsa. O, Taskmaster, Electro. Szkoda, że tutaj jest tylko możliwość grania tymi bohaterami, a nie można grać villainsami. Rzucaj te gówna, kurde, w nich. The Hood jeszcze, strasznie go nie lubię. The Hood.
Taki, wiecie, to jest taki skurwibąk straszny. Dobra, tam im trochę tego rzuciłem. Tutaj jeszcze się troszkę zabezpieczę. Zobaczcie, widzicie, oni w to wchodzą tylko i kurde giną. Zobaczcie, co oni tutaj w ogóle robią. Naprawdę tutaj jest niezła sieczka. O, po raz pierwszy, proszę państwa, po raz pierwszy nie mam hapsów. O, laga włączyłem. To jest też fajna, taka umiejętność specjalna, że tak powiem. To się chyba odblokowywuje automatycznie na 30 levelu chyba. Chyba tak, no. Czy oni tutaj zginą, te kurde Taskmastery, jakieś relikty? God damn it, bieraj to wszystko, kurde. Tylko że ja za chwilę nie będę miał miejsca już w ogóle. Surprise, motherfucker. No i dobra, i co? Zabiliśmy ich i... Defeat gang members. O kurde, to na bank było coś tam wiecie. Tam w tej dupie, skąd żeśmy uciekli. Tutaj się dzieje jakiś bang. Polacy Heroes, właśnie, kurde, od ostatniego, to znaczy w ostatnim odcinku wam mówiłem, że nie wiem, o co chodzi z tym klanem, czy coś. Chwila, moment, już zostałem do klanu jakoś, kurde, dodany. Bardzo fajnie, myślałem, że będzie inny, że tak powiem, respawn, ale bardzo fajnie, żeście odebrali ten materiał i, co najlepsze, chcecie więcej. <laughs> Dobra, ja tutaj postarałem się jakoś wykonać ten, kurde, challenge Magii Capo. <gasps> O, właśnie, to jest tutaj, na bank teraz to będzie to miejsce, gdzie są te, kurde, frajerzy, których mam ubić. Proszę, żeby oni tutaj byli. O, jest tutaj następny magia. Magia Capo. Zabiłem następnego. Dobra, już mamy dwa. Tyle, że... Goddammit, co to za pajoja i jaonki. Pajojająk. No te wybuchy nawet niezłe, nie? Te kurde pająki eksplodują, frajerzy jedne. Zabij ich tu wszystkich, kurde. Jakieś mnie gonią mole. Mole, tak, krety jakieś, kretołaki głupie. Dawaj, kurde, Mad Dog. O, to tych mam zabijać. W końcu was znalazłem. Nie, jednak nie, trzeba ich tak dziwnie szukać właśnie. Myślałem, że oni będą w jednym miejscu dupką stać, ale nie. Ale nie, Kubson nie udało się. Ale sześciu już zabiłem, bardzo dobrze, ludzie. Coraz bliżej święta, coraz bliżej wygrana, znaczy. Co to jest? Jakieś laleczki, kuźwa. Laleczki jakieś, nie wiem, ja tam chcę iść. Gdzie to jest? Tutaj na dole. Halo, lalka. Lalka, ty tutaj jesteś jakaś. <gasps> Wow! Jakieś duszki!
Drop, aha, wiem co to jest, co to jest. To są takie, wiecie, to jest coś w stylu goblinów w Diablo 2. Dobra, rzućmy sobie tego. Chodźmy stąd. O, w ten sposób. Oni tam się będą bić z moimi lalkami. Please. Nie mam mocy, nie mam spirytu. <laughs> Spiryt, rozumiecie? Nie mam spirytu. Te kurde lalki sporo rzeczy wyrzucają z siebie. Muszę go zabić. Dark Elf Soldier. Dobrze, że nie ma tych Dark Elfów, wiecie, tych takich golemów. Tyle, że ja mu nic kurde nie robię prawie. Boże, ile oni mają HP. Dobra, olać ich. Dobra, jeszcze, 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 proszę państwa, mi brakuje. No zresztą widzicie, ile mi brakuje. Mam nadzieję, że oni gdzieś tutaj będą szybko i... O, jest! Czemu oni się tak chowają? Dlaczego nie może być tak? O. Dobra. Dobra. Jeszcze dwóch tych, kurde, magiów. O, jest magii. Magia. Sentinel. God damn it. Czy to są wszystkie magie? Magie. <laughs> Ta, jest, wygraliśmy. Wow, jakiś ring żeśmy dostali. Czy to jest to... Tak, to jest to, co się tam płaci, te kurde Odyny. Ciekawa sprawa. Jest może gdzieś tutaj ktoś, kto bije tych duszków albo coś, bo bardzo chętnie bym się na to załapał, bo to jest bardzo fajna sprawa, tak jak już mówiłem. Z nich lecą całkiem dobre itanzy. No ktoś tutaj jest, ktoś tutaj sobie biega, ale czy oni biją duszka? Czy wy bijecie duszka? Nie wiem, wy po prostu kogoś tutaj napierdalacie. Ale czy... Tak, biją duszka, tutaj duszek. Come on. Tyle, że oni mu nic nie robią. God damn it. Zobaczcie, ja naprawdę nie wiem, ile tu... Można tutaj jakoś to sprawdzić, nie wiem, żeby były liczby tutaj nad ich głowami, albo coś. On dostaje takie obrażenia, na bank dostaje od wszystkich na duże, duże, duże te obrażenia. A zobaczcie, jak mu to życie schodzi wolno strasznie. F, oj, nie trafiłem. No ale dobra, postarajmy się go zabić, żebym wam chociaż pokazał. O Boże, następna fala superbohaterów. A nie, to się tamta skończyła. No to dupa wam nie pokaże, jakie on dropi tanzy. Chodźmy się wróćmy, no. Do miejsca, gdzie Lava Man, super. Gdzie tutaj mam właśnie oto. Stark Industries, oh yeah, logo Avengers. Avenger Tower to jest przez Stark Tower.
Nie? No. Jej, a możemy tam wejść, bo wiem, że to wcześniej było zamknięte. A, widzicie, to przez to, że nie miałem levela. Rozumiem. Albo nie wiem dlaczego tak.
I do enjoy a nice quiet nap.
I mamy ten kurde głupi crafting, gdzie się łączy te wszystkie gunwa, z którego można później ulepszać kostiumy. Widzę, że tutaj wszystkie ikonki teraz są inne. Wcześniej to było inne, wszystko było inne i nie wiem, o co w ogóle tutaj teraz chodzi. Troszkę. Jakieś nowe te doszły, tak jak mówiłem wcześniej, jakieś Odin Marks, a what the fuck, to ja po prostu nie wiem, co to jest. Tutaj jest coś takiego jak, wydaje mi się, że to jest coś w stylu Bounty, jak w Diablo 3. Jak w Diablo 3, tyle, że wiecie, no o, to jest to właśnie. I tutaj mamy jakieś tam bounty, zabijemy Shockera, dostaniemy jakieś tam klucze czy coś, coś się takiego dostaje. Ja w to grałem dawno, jeszcze z Czułkiem graliśmy. No i tak, zrobiliśmy sobie questika bardzo fajnego, wydaje mi się. Tam chyba można tak po prostu iść i sobie jakoś expić. Co to za ringi do... What the fuck? Wow. No jebać to, jebać to. A ty co jesteś? A, ty jesteś ten enchanter. Enchanter. No muszę sobie to wszystko ogarnąć, bo wiecie, tak kurde...
Today must be crazy day.
Kartę sobie jakąś kupimy. Fortune, kartę Epic Wolverine, coś tam. A możemy znaleźć postać, bo właśnie, jeszcze kurde jedna wersja. To znaczy jedna kwestia, bo ktoś mi się tam też pytał, Kubson, ale jak ktoś nie ma na przykład kasy na to, żeby sobie kupić te
Give it a rest, Deadpool, or your mouth gets to meet my fist.
G-pointsy, no to jak to zrobić, żeby mieć jakąś inną, nową postać czy coś? Deadpool Plap. Zajebiście. Zajebiście. <laughs> Zajebisty kostium. No, ale wracając, postacie też mają, że tak powiem, world drop, czyli wam mogą wypaść z mobów po prostu.
You know, I could flame on if I just had some lighter fluid.
Mi na przykład Deadpool, którym gram w tej chwili, wypadł z jakiejś postaci. Punisher mi... Nie, Punisher była postać, którą sobie wybrałem na początku. Potem mi dropnął Deadpool, potem jakoś to było, że dostałem też Tinga, Storm dostałem, o, mam Storm, o, Hawkeye'a też wydropiłem, no i kupiłem sobie tylko Lokiego. Tak więc spoko, spoko, wystarczy troszkę pograć i nie wiem, czy można mieć wszystkie postacie, no. Ale wydaje mi się, że można. Że można tutaj tylko ekskluzywy, że tak powiem, to są jakieś takie itemy, to znaczy no, itemy, kostiumy. To jest też bardzo fajna sprawa, że można sobie kupić jakiś kostium, a niekoniecznie grać takim jak wszyscy i nie być po prostu oryginalnym. Zobaczmy mojego ulubionego, a Deadpool. O, widzicie na przykład ten kostium, który mam w tej chwili, jest unikatowy, bo może wypaść tylko z tamtej karty. No może nie jest aż tak bardzo unikatowy, ale no widzicie, tutaj te wszystkie inne wszyscy sobie mogą kupić po prostu.
Jakieś kurde, zobaczmy Ghost Rider. Ghost Rider Fantastic Four? A! Ghost Rider What If Fantastic Four Costume. Zajebiste. Zobaczmy, Iron Man ma sporo, no kurde. Iron Man ma sporo, ale też wszyscy chodzą chyba w jednym. Wszyscy, to znaczy, jak była jakaś premiera Iron Mana trójki, był kod do właśnie na strój. Nie wiem, czy nawet go nie mam tutaj. Sprawdźmy. Nie, to nie są te kostiumy. O, zobaczcie. Kostiumy też lecą z mobów, bo tamte kostiumy był jeden chyba z kodu darmowego, a drugi właśnie mi wyleciał z jakiegoś bossa, tak więc też wszystko tutaj, wiecie, można sobie zdobyć, niekoniecznie trzeba wydawać pieniądze. Loki, wersja kobieta. Bardzo fajne, bardzo fajne. Co tutaj mamy? A, to jest ten taki bardziej komiksowy, to znaczy komiksowa wersja Lokiego. Spider-Many też doszło naprawdę sporo kostiumów. Jak ja zaczynałem w to grać, to były chyba tylko trzy kostiumy. Ten biały, czerwony zwykły i chyba ten świecący. Nie pamiętam, to było naprawdę dawno. Thora zobaczmy. Zobaczcie, Thor jaszczur, widzicie? Ja pierdolę, Thor jaszczurka. Thor, kurde, Avengers kostium, mówię, jest najlepszy. Dobra, kochani. Ja sobie tutaj zrobiłem questa, bardzo fajnie. Zdobyłem też kostium, buty mi wypadły, <laughs> to ktoś wyrzucił. To jest taki bardziej ninja. No i to tyle. Jeżeli chcecie zagrać, link do rejestracji macie poniżej. I tak, to wszystko. Ja sobie idę teraz to jakoś zmontować, coś tam robić, wiecie, takie szmery, bajery. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elos!